Zdobyłem pestki. To są pestki mandarynki. Tu mamy pestki pomarańczy i dwie cytrynki. To są świeże pestki wyciągnięte. No cytrynki to nawet dzisiaj wyciągnąłem. Te są wczorajsze. I mam zamiar to posadzić wszystko do trzech oczywiście różnych doniczek. To podpiszemy, bo wiadomo, że nim to zakiełkuje, już nie będę pamiętał, gdzie co włożyłem. I zrobimy taki eksperyment. Podobno to ma od 2 do 4 tygodni już kiełkować. Mam nadzieję, że jakieś drzewka z tego nam wyjdą. Wiem doskonale, że te drzewka nawet jak nam urosną, nie dadzą nam owocu przez najbliższe lata, więc trzeba będzie to szczepić, ale do tego się oczywiście również przybierzemy. Mam czas, no, prawie 3 lata, bo tyle słyszałem i czytałem, że właśnie trzeba czekać, żeby te drzewka zacząć szczepić, więc tak się nie spieszę, na spokojnie to będziemy sobie wszystko robić. Ja oczywiście będę Wam to pokazywał, jak wytrwam te 3 lata. No i oczywiście będę musiał kupić, i taki mam plan, kupić sobie drzewka, już hodowlane drzewka, po to, żeby sobie z nich wziąć zrazę i móc właśnie to zaszczepić, bo tak jak mówię, tu będą, z tego powstaną nam dziczki, a będziemy szczepić później już zrazy z drzewek zaszczepionych, owocujących. Także bierzemy się za sadzenie tego. Sypiemy ziemię do tych doniczek, no i włożymy to tak po prostu, żeby dało się ewentualnie potem te sadzonki rozdzielić spokojnie, jakby nam zakiełkowały. I tak po kolei. To była oczywiście cytrynka. Tu będzie teraz pomarańcza. Zapisałem datę, 14 kwiecień. Datę piszę dlatego, że dzisiaj pamiętam, natomiast jeśli to będzie rosło, a będzie rosło miesiącami, to potem człowiek nie będzie pamiętał. Wiem, że jak miałem u siebie awokado posadzone, to byłem zdziwiony, że ono puściło mi już pierwsze pędy i korzonek, a było sadzone 9 stycznia. W życiu bym nie powiedział, że to była taka pełnia zimy, kiedy to robiliśmy i że dopiero po 3 miesiącach praktycznie widać tam, że coś tam wyszło. I tu mam 4 mandarynki. Szkoda było mi nasionek, to są takie mandarynki, takie duże mandarynki, nie z tych malutkich, tylko takie duże, nie wiem jak one się nazywają. Będę musiał gdzieś sobie poszukać, poczytać, które to mogły być, jaka to odmiana. Ale tu posadzimy 4. Oczywiście też nie liczę, że wszystkie nam wejdą, stąd sadzimy więcej. Aby nam po drzewku wyszło, to już będę zadowolony. Podlejemy to teraz obficie. No i będziemy czekać.